Dzień dobry, jest dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Właśnie wybiła godzina dwudziesta, także pora na Poligon T V News Extra. Zanim przejdę do podania Państwu jakiejkolwiek informacji, zachęcam do napicia się łyku czystej wody. Pora podsumować sobie wydarzenia mijającego tygodnia, a zaczniemy sobie od wydarzeń na arenie międzynarodowej. Europejski Trybunał Praw Człowieka w Strasburgu stwierdził, że Szwajcaria za mało walczy z klimatem, a w odpowiedzi największa szwajcarska partia polityczna, czyli skrajnie ultraprawicowa U D C, stwierdziła, że Szwajcaria musi wystąpić z Rady Europy. Jak podali w oświadczeniu, dzisiejszym swoim wyrokiem sędziowie w Strasburgu zmienili się w marionetki aktywistów klimatycznych i definitywnie stracili swoją wiarygodność. A także inny cytat. Ich bezczelna ingerencja w szwajcarską politykę jest nie do przyjęcia dla suwerennego kraju. Europejski Trybunał Praw Człowieka staje się ekspansywnym trybunałem. Oznacza to, że coraz bardziej ingeruje w sprawy krajowe, które nie znajdowały się w jego kompetencjach w chwili jego tworzenia, ani w chwili przystąpienia Szwajcarii w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim. No i zobaczymy, co dalej z tym. Oficjalnie wynik Jacka Sasina, który wydał siedemdziesiąt milionów złotych na wybory, które się nie odbyły, przebiła właśnie szwajcarska filia firmy Orlen, a szwajcarska filia nazywa się Orlen Trading Switzerland, ponieważ wydała ona około miliard sześćset milionów złotych na ropę, której nigdy nie otrzymała. Pieniądze były wpłacane do bliżej nieokreślonych podmiotów od maja zeszłego roku, a dostawy miały być realizowane do końca stycznia roku tego dzisiejszego dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i z tego, co zrozumiałem, pieniądze są już nie do odzyskania, bo te zaliczki były wypłacane bez jakichkolwiek zabezpieczeń. Także było i nie ma miliard sześćset milionów złotych. Parlament Europejski w środę przyjął pakt migracyjny, na mocy którego Unia Europejska będzie się teraz zajmowała handlem ludźmi. Chodzi o to, że teraz nielegalni migranci, którzy przedostają się do Europy przez Morze Śródziemne, będą redystrybuowani po całej Unii, po krajach, które na przykład nie leżą nad Morzem Śródziemnym i takiego nie mają problemu, że migranci się tam przedostają w magiczny sposób.
No i oczywiście ten element handlu będzie taki, że jeśli na przykład Polska nie będzie chciała takich migrantów przyjąć, albo nie wiem, Słowacja, która już zapowiedziała, że tego nie będzie robić, no to można się wykupić płacąc dwadzieścia tysięcy euro za sztukę takiego osobnika, który się przedostał w niewiadomy sposób przez morze do Europy. No i pakt wchodzi w życie od początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Okazuje się, że niemieckie kopalnie węgla brunatnego produkują nieco więcej metanu niż oficjalnie raportowały do tej pory, ponieważ wynika to z badań, które zostały przeprowadzone na zlecenie organizacji Deutsche Umwelthilfe i te badania wykazały, że rzeczywiste emisje są sto osiemdziesiąt cztery razy, nie procent, razy, sto osiemdziesiąt cztery razy wyższe niż te, które niemieckie kopalnie sobie raportowały oficjalnie. sto osiemdziesiąt cztery razy wyższe. Fajnie. No a teraz skończmy z tymi szerokimi wodami międzynarodowymi. Przenieśmy się do naszej pięknej, uśmiechniętej Polski. No i pierwsza informacja z Polski. W zasadzie, jak teraz sobie o tym pomyślę, to chyba jest mało zaskakująca, jeśli ktoś mniej więcej kojarzy temat, ponieważ port w Kołobrzegu ma się stać bazą serwisową morskich farm wiatrowych. I dlaczego mówię, że jest to mało zaskakujące? No bo przecież Orlen prowadzi tam wielką inwestycję właśnie w rejonie, no niedaleko Kołobrzegu właśnie, farmy wiatrowe, gdzie będzie około trzysta wiatraków produkowało energię i to się nazywa Baltic Power, ta inwestycja. Tam mają być w sumie trzy takie farmy. No to w sumie dlatego mówię, że nie ma się co dziwić, że skoro są koło Kołobrzega, no to Kołobrzeg jest chyba oczywistym wyborem do e, infrastruktury, żeby te farmy tam naprawiać czy serwisować. O. Cały kraj żyje tematem aborcji od paru dni, ponieważ w Sejmie coś tam o tej aborcji ustalają, czy nie ustalają. Średnio mnie to interesuje. Natomiast co mnie interesuje, to to, yy, czym ludzie się nie interesują, kiedy wszyscy wiedzą wszystko na temat aborcji. No i dogrzebałem się do ciekawej sytuacji, która stała się w y, Sejmowej Komisji Finansów Publicznych. Otóż y, minister finansów złożył wniosek do Komisji Finansów Publicznych o zmianę przeznaczenia rezerwy celowej zaplanowanej w ustawie budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
A co ta zmiana oznacza tak konkretnie? Chodzi o przelanie sześćset milionów złotych z budżetu państwa do budżetu rządowej telewizji T V P. Co za przypadek, że dzieje się to akurat teraz, kiedy wszyscy gadają o aborcji. Nieoczekiwany zwrot akcji w temacie C P K. Okazuje się bowiem, że niemiecki rząd bardzo pochlebnie się wyraża o tej inwestycji. Mówi, że w ogóle jest wspaniała, wszyscy na tym skorzystają, Niemcy na tym skorzystają, Polacy na tym skorzystają, Unia na tym skorzysta i cała planeta też na tym skorzysta, ponieważ hub lotniczy zmniejsza ilość mało efektywnych, no, czy relatywnie mało efektywnych połączeń point to point między mniejszymi portami po prostu, bo z hubów latają duże samoloty, gdzie wchodzi dużo osób naraz, a nie małe samoloty, gdzie wchodzi mało osób i trzeba ich więcej wysłać. Także wygrywa wszyscy, wygrywają, planeta też wygrywa nawet przy okazji. Super. A równie pochlebnie się wyraża o planach budowy C P K niemieckie Stowarzyszenie Portów Lotniczych, które właśnie mówi, że super, wszyscy się cieszą, no, rynek lotniczy jest tak duży, że starczy miejsca dla każdego. Także ja też się cieszę, że tak, takie piękne zdanie na temat tej strategicznej dla Polski inwestycji mają również nasi zachodni sąsiedzi. Ale niestety chyba takiego dobrego zdania o tej inwestycji nie mają nasi rodzimi, za, rodzimi zarządcy, polscy y, nasi tutaj decydenci, na czele na przykład z władzami spółki C P K nowymi, które to, nie wiem już, czy to nazwać można sabotażem, bo nie wiem, jak inaczej to nazwać po prostu, co oni teraz robią. Jak im się skończył temat tych audytów, o których wspominałem już tutaj parukrotnie i za każdym razem to jest jakaś farsa zupełna z tymi audytami, to teraz jest, uwaga, nowy temat. Otóż od trzech miesięcy prawie władze spółki C P K nowe nie potrafią dostarczyć mapy z naniesionym projektem C P K do Urzędu Wojewódzkiego. Aha, ta mapa ma być w skali jeden do pięciu tysięcy. Ma zostać doniesiona do Urzędu Wojewódzkiego po to, żeby wojewoda wydał decyzję lokalizacyjną. Także bardzo ciężka sprawa, przez prawie trzy miesiące nie są w stanie mapy w skali jeden do pięciu tysięcy tego terenu przygotować. No i to tyle, jeśli chodzi o wydarzenia z mijającego właśnie tygodnia. I tutaj powinien nastąpić segment Kartka z kalendarza, w którym mieliśmy przypomnieć sobie dzisiejsze rocznice. Ale niestety po przeczytaniu jednej z tych rocznic bardzo zamyśliłem się na temat Imperium Rzymskiego i nie byłem w stanie już więcej rocznic wymyślić. A chodzi o rocznicę z roku tysiąc dwieście czwartego, kiedy to podczas czwartej krucjaty krzyżowcy zdobyli i splądrowali Konstantynopol.
To już wszystkie informacje, które dzisiaj dla Państwa przygotowałem. Mam nadzieję, że skłoni to Państwa też do wyszukiwania więcej informacji na temat tego, co tutaj dzisiaj poruszyłem. No, no i oczywiście skłoni też Państwa do przemyśleń na temat Imperium Rzymskiego. No i jak zwykle przypominam, że źródła wszystkich tych rewelacji moich są dostępne w opisie pod tym materiałem, także zachęcam do zapoznawania się. Tam są poszerzone informacje oraz często są też jakieś analizy ekspertów, które ja tutaj już nie będę cytował, bo to by za długo trwało. No i oczywiście zachęcam też do szukania własnych źródeł na własną rękę, bo może moje źródła są jakieś niedobre, złe są, coś ja po, może pomijam ważnego w kontekście danego wydarzenia i tak dalej, i tak dalej. Ja nie jestem alfą i omegą, więc zachęcam właśnie do sprawdzania informacji, nawet podanych przeze mnie, bo może ja coś przekłamuję. No i oczywiście zachęcam do bycia ciekawym świata i rozwijania swojej wiedzy. Oczywiście też jestem świadomy, że to wiele więcej rzeczy się działo niż te, które tutaj poruszam w tym programie na świecie, no ale oczywiście albo są to informacje na tyle szeroko poruszane w przestrzeni publicznej, że nie ma sensu jeszcze, żebym ja też tutaj o tym gadał, bo po co po raz setny mówić o tym samym, albo są to informacje niezbyt poważne i trochę szkoda zawracać Państwa głowę i szkoda tej taśmy filmowej, na której to się nagrywa, żeby o takich głupotach gadać. Niemniej, jeśli mają Państwo niesmak, no to zachęcam do korzystania z platformy X, gdzie mogą Państwo znaleźć moje konto. Ja tam wrzucam, no właśnie, czasem jakieś głupoty też, albo informacje, o których okazuje się, że wszyscy mówią po jakimś czasie, więc właśnie, no ale może są to treści, które Państwa interesują, więc zachęcam. Zresztą fajna platforma, jest tam dużo informacji na tematy wszelakie. No i to chyba wszystko, co miałbym Państwu do przekazania. Przypominam, że widzimy się na kanale Poligon T V, na platformie YouTube w każdy piątek o godzinie dwudziestej. Także mam nadzieję, że do zobaczenia. Dziękuję za obejrzenie i to było Poligon T V News Extra.